Cześć, witam was, drodzy widzowie, i stoimy chyba przed największym wyborem w tym tytule. Te drzwi? Czy te? Sam już nie wiem. Dobra, wchodzimy tędy. Dobra, rozwiązało się praktycznie samo. Pozostały nam tamte drzwi. Już przygotowujemy broń.
Z tamtej wyspy się nie wraca.
Ile razy Abby narażała się dla ciebie?
To jej decyzja. Ja na pewno tam nie pójdę.
To nie! Wracaj!
Pierdol się, Owen.
Ręce do góry.
Majtki w dół, pieniądze na stół.
Gdzie Abby?
Dziewczyna z Jackson.
Mów, dokąd poszła.
I co, nie zabijesz nas?
Jeśli jej powiesz, już po nas.
Możecie to przeżyć. Chcę tylko jej.
Kłamiesz.
Ty. Podejdź tu. Podejdź tu, kurwa! Wskażesz mi na mapie, gdzie jest. A później ty. I oby się, kurwa, zgadzało.
Dobra.
Co robisz?
Ona pewnie i tak już nie żyje.
To nie jest tego warte.
Stój!
Porozmawiajmy!
Cofnij się! Pokaż mi, gdzie jest. Pokazuj, kurwa!
Szybciej nie dam rady klikać. Coraz trudniejsze te quick time eventy. Ale to realistycznie wyglądało. Ale nie wiem, drodzy widzowie, czy nie zauważyliście błędu. Ona miała broń z tłumikiem, tu ma bez.
Mów, gdzie jest Abby.
Ona jest...
Gdzie ona, kurwa, jest? Nie, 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 nie.
O kurde. Atak szoku, paniki.
Hej, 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 hej. Hej, hej. W porządku. Chodź, idziemy. Idziemy. W porządku.
Jednak to nie koniec, tak jak przypuszczałem w poprzednim odcinku. Jeszcze nam przyjdzie się tu zmierzyć sporo pewnie. I teraz co, będziemy podróżować i ścigać Abby we trójkę? To jest dobre pytanie. Wróciliśmy do teatru, tak? Co, znowu samotnie wyruszamy? Warto się tu rozejrzeć w tym teatrze jeszcze. To był dla makijażystów, gdzie makijażyści aktorom robili makijaże. Nie wiem, jak to pomieszczenie <laughs> fachowo się nazywa, więc drodzy widzowie, wybaczcie mi. Nie, no tu ostatnio już patrzyliśmy, nic nie było, chyba nic nowego by nam nie dorzucali.
Hej, rzuć no.
Na scenie będziemy grali jakiś film, czy co?
Moglibyśmy trzymać się nic.
Nie ma opcji. Wszystko zasypał śnieg.
Zanim tam dotrzemy, zdąży się rozpuścić. A ty dokąd?
Przewietrzyć się. Co tu robicie?
Nie możemy spać.
Rzuć na okiem. Myślimy, czy wracać przez Ellensburg.
Jeśli jutro będziemy w Fall City, damy radę. Hej, dostali za swoje.
Ale ona żyje.
Tak. Może tak być.
Chyba musi.
No to zaskoczyła mnie tą odpowiedzią Ellie.
Nie bardzo uśmiecha mi się powrót przez Idaho.
Powinieneś się martwić tym, co Maria ci zrobi, gdy już wrócimy.
Bywało już gorzej. Poza tym przechodziłem przez luksusową część miasta i znalazłem naszyjnik. Nieźle się świeci, to chyba złoto.
To chyba złoto?
To jest złoto.
No to pokaż.
Wiem, jak wygląda złoto.
Jeśli to autentyk, powiesz, że jest też od nas?
Sami sobie ogarnijcie łapówki.
Kto to tylko Jesse musi ogarnąć łapówkę, bo przecież Ellie i Dina dostała pozwolenie i mieli przyprowadzić Tomiego z powrotem.
Jak się trzymasz?
Spoko.
Ellie.
Spoko. Dzięki, że po mnie wróciłeś.
Zawsze pomogę przyjaciołom.
Znów się rozklejasz.
No dobra, to inaczej. Muszę ratować dupska przyjaciołom?
Tak lepiej. Kurde.
Jezu.
Jesse?
Wstawaj! Ręce do góry albo tego też zastrzelę!
Nie rób tego, Ellie. Uciekaj stąd!
Wstawaj! Już!
Ani się kurwa masz!
Tul mordę, kurwa!
Kurwa.
Jak chcesz.
Nie! Stój!
Rzuć broń. Rzuć broń!
Kurwa!
Nie. Nie.
Wiem, czemu go zabiłaś. Zrobił to, by mnie ratować. To przeze mnie nie ma lekarstwa, to mnie chcesz. Puść go!
Zabiłaś moich bliskich. Pozwoliliśmy wam żyć. I tak się odpłaciłaś? Tato!
Tato! Tato! Bez jaj.
Bez jaj.
Tato!
Nic nie mamy, więc możemy tu tylko sobie popodróżować. Nie my przed siebie.
Hej, tato! Nie możesz tak ciągle robić.
Już się zgubiłem.
Tato! Gdzie jesteś?
Jak zwykle w tych przerywnikach takich, tych retrospekcjach, ja nie wiem, czy my mamy się nastawić na poszukiwanie zapasów jakichś.
No. Tato! Dobra, jak mam przejść przez ten płot?
Górą, górą będziemy frunąć.
Może dostanę się na dach. O.
Szczur.
Rany.
Chyba tu nic więcej nie zrobimy tak naprawdę. Czyli jednak jakieś materiały możemy tu sobie zebrać. Czekajcie, czy nie było jakiejś ścieżki pod tym? Nie. Wyglądało, jakbyśmy mieli tędy przejść.
Nie no, wiecie co? Ta gra robi nas chyba w konia, delikatnie mówiąc. Na dach dostać. Tak, to jedyne wejście mamy tu. Możemy jeszcze zobaczyć, co jest tutaj. Zolites Festival. Fajnie, fajnie. Ja cały czas coś tu słyszę niepewnego. Dobra.
Udało się. No proszę. 78 rok. No dobra.
No to poznamy też tutaj teraz historię Abby, nie? Generalnie. Zobaczymy, z jaką traumą ona się mierzy.
Okej. Pięknie, Abby.
Piękny skok i zjazd. Telemark.
<laughs> Trochę się ubrudziłaś, skarbie.
Ty też.
Gdzie?
Tutaj.
A,
Wiesz, zawsze, kiedy tak uciekasz, to mnie się dostaje.
daj spokój.
Możesz nie wierzyć, ale się o ciebie martwią.
Tu jest bezpiecznie.
Tato.
Abs była dokładnie za tamtymi drzewami.
No i?
Urodzi lada dzień. Zajrzymy do niej tylko i wrócimy. Obiecuję.
Nie wiem, czy tylko ja mam wrażenie, że tutaj za chwilę coś się wydarzy, że poznamy tą historię Abby,
Załatwię.
Moja córeczka mnie obroni.
dlaczego ona chciała tak bardzo to lekarstwo. Nie chcę nic insynuować w tym momencie.
Skąd wiedziałaś, gdzie jestem? Owen mnie wydał, co?
Zrobił, co musiał.
Jak to z niego wyciągnęłaś?
Spytałam?
Hej, patrz co mam.
O, rany. 78 rok. Nie mam jej w swojej kolekcji.
Jest twoja. Tylko obiecaj, że już nic podobnego nie zrobisz.
Umowa stoi.
Czemu ci nie wierzę?
Nie mam pojęcia. Chodź, szukajmy dalej.
Tato!
Spokojnie. Zaraz wrócisz do Owena.
Czy on nie był tym lekarzem z pierwszej części?
Czekaj, co?
Bo nie wiem.
Nic.
Podpowiedzcie w komentarzach, proszę was, drodzy widzowie.
Tylko zauważyłem, że spędzacie ze sobą czas.
Wy z pewnością to już wiecie.
Więcej niż do tej pory.
O Boże. Od dawna wiesz?
Jestem twoim tatą. Widzę to i owo. Na przykład to, że kiedy jesteście przy mnie oboje, bardzo staracie się na siebie nie patrzeć.
Rety ratunku.
No i cię rozśmiesza.
Bo jest totalnym głupkiem.
Podoba mi się, że jest dla mnie taki miły. Aps, spójrz.
Więc wykorzystuję.
Świeże ślady.
Czekaj. Właśnie podstępem urządzasz mi lekcję tropienia, co?
No coś ty. Działa?
Cóż, ciebie znalazłam.
Tak, ale oszukiwałaś.
Rób co musisz, żeby wykonać zadanie.
Czyli jednak słuchasz.
Zdarza ci się zabłysnąć.
Spróbujmy znaleźć coś jeszcze.
Że co my tu mamy szukać teraz?
Widzisz coś jeszcze?
Jeszcze nie.
Szukaj dalej.
Z pewnością ptaszki słyszę. Śmietnik. To nie to chyba, nie? On tak spojrzał do góry. Ja nie wiem, czy to o to czasem nie chodziło. Stąd przybiegliśmy. To tu jakby wyraźniejszy ten dźwięk ptaszków. Tu lata sobie motylek. To nie o to chodzi? O kurde.
Tato, coś znalazłam.
O Boże. Już urodziła.
Fuj.
Zobacz. Podwójne ślady.
Tato?
To ona. Szybko.
Nie brzmi najlepiej.
Nie, coś jej jest.
Abs. Chodź.
Tato, czekaj! A co jeśli są tu zarażeni?
Okolica jest czysta.
Wiesz, że wędrują?
Masz ze sobą broń, tak?
Jasne.
No to się nie martwię. W mordę. Abs.
Co?
Musimy ją uwolnić. Spokojnie, nie bój się. Bez obaw. Nie zrobimy ci krzywdy. I już dobrze. Niech to. Utknęła na dobre. Dobra. Abs, chodź tu. Masz.
ABS.
Przytrzymam ją.
Okej.
Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Doktorze! Doktorze, jest pan tu?
Tutaj, Owen!
Doktor, dobrze rozkminiłem.
Co?
Chodź tu i pomóż mi ją trzymać.
Musi pan wrócić do...
Owen! Złap ją! No chodź!
Ostrożnie.
Dobra. Trzymasz mocno?
Tak.
Dawaj, Abs. Spokojnie.
Już prawie. Okej.
Au.
Piękny gest z ich strony.
Ja pierdolę. Wszyscy pana szukają, musimy... Hej, hej!
Tato!
A!
Co jest?
Chodź!
Dobrze się spisaliśmy.
Doktorze, mamy dziewczynę.
Kogo?
Tę, o której gada Marlene. Była w tunelach. Ma tu na ręku starą bliznę. I nie jest zarażona.
Niemożliwe.
Już zaczęli robić badania, ale... Musi pan przyjść.
Tato?
I oto cała zagadka.
Jest spleciony z mózgiem. Nie mamy wyjścia.
Musi być inny sposób.
Nie możemy usunąć grzyba bez zabicia nosiciela.
Nosiciela? To dziecko, nie szalka Petriego.
Myślisz, że nie... Jestem tego świadom.
I mimo to chcesz ją zabić.
Nie, chcę opracować szczepionkę, która ocali miliony istnień. Ile świetlików zginęło za mniej.
To był ich wybór.
Pytasz się mnie, czy informujesz o decyzji?
Ja chcę, żebyś zrozumiała.
A gdyby to była Abby?
Słuchaj, wszystko, o co walczyliśmy, wszystkie poświęcenia, te potworne... Szczepionka, wszystko to usprawiedliwi.
Gdyby to była twoja córka, co byś zrobił?
Abby,
Przyniosłam jedzenie.
dziękuję. Słuchaj, Marlene.
Zrób to.
Dziękuję.
Powiem Joelowi.
Po co?
Przemierzył z nią pół kraju. Ma prawo wiedzieć. Udanej operacji.
To słuszna decyzja.
Tak.
Gdybym to była ja, chciałabym, żebyś to zrobił.
Ciągle jest w tym budynku?
Czy to...
Abby. Abby, nie patrz!
Nie! Tato!
Abby!
Tato!
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę nie! Proszę nie! Joel, wstawaj!
Idź do diabła, pendejo.
Zabiję was.
Ej, ej, co ty wyprawiasz? Meni!
Sprzątam.
Nie, nie, nie. Chodziło nam o niego, to koniec!
Nie możemy tak ryzykować.
Mam to w dupie.
Ma rację. Nie możemy ich zostawić.
Jeśli ich zabijemy, będziemy tacy jak on. Nic nam nie zrobili!
Tak? Spójrz na moją twarz.
Pierdolę to, trzeba było stać na straży, jak ci kazałem. Drogi! Ani kroku!
Uspokój się.
Cofnij się, kurwa!
Spokój!
Korda!
Zastrzelisz mnie?
Dosyć! Spadamy.
Abi! Ej, ej, ej. Spokojnie. Wszystko gra?
Tak, ale... Co tam?
Wszędzie cię szukałem. Wzywają nas. Isaac śle nas na front.
Co? Poważnie?
Niestety. Zbierajmy się.
Już teraz?
Tak. Vámonos.
Okej.
Wiecie co, i teraz się nie dowiedzieliśmy, co tam się stało tak naprawdę. Ellie, Abby, Tommy,
Hej, dzięki, że wczoraj zwolniłaś mi pokój.
Jesse.
Luz. Kto to był tym razem? Kuchareczka?
Nie, pogodynka. Zeszła z góry.
A, pani naukowiec. Nieźle.
A, trochę za bardzo jara się pracą. Ciągle nawijała o jakiejś burzy i sam nie wiem.
Ale było warto?
O, <laughs> jasne. Mogę umrzeć szczęśliwy.
Tak zrób. Nie znajdziesz nikogo lepszego.
<laughs> Za każdym razem tak mówię. A tu proszę.
No i chciałbym dokończyć Jesse trafiony, ale tutaj na front wyruszymy w kolejnym odcinku. Tak podejrzewam, że teraz te dwie historie jakby Ellie już jest tam, Abby musi dojść do tego momentu i zbiec się muszą w czasie te historie. No zobaczymy, jak to będzie. Szczerze myślałem, że koniec by był dobry koniec, ale fajnie i się bardzo cieszę, że jeszcze możemy trochę w to pograć. Cześć!